Dzień dobry, Dominik Wardzichowski, sport kropka p l. Ja będę miał pytanie do pana Karola, bo widać w tych kulisach łączy nas piłka, jak ważną rolę zaczął pan odgrywać w szatni reprezentacji Polski. Ja bym tutaj nie chciał nadużywać słowa atmosfericz, ale myślę, że gdyby piłkarze naszej kadry dowiedzieli się, że Karol Świderski nie przyjeżdża na zgrupowanie, to byliby smutni. Jak pan odbiera w ogóle to, co dzieje się w szatni? Jaką rolę na budowę atmosfery miał selekcjoner Michał Probierz i jak też zmieniała się pana rola? Bo my tak z perspektywy dziennikarzy mieliśmy wrażenie, że zawsze pan był taki cichy, spokojny, a teraz na tych kulisach widać, że to jest prawdziwy Karol Świderski.
Znaczy myślę, że w szatni nigdy nie byłem cichy i, i spokojny. Rac- <laughs> raczej zawsze gdzieś tam dusza towarzystwa w szatni, także e, lubię żartować, lubię rozmawiać.
Potwierdzam.
Myślę, że jest zawsze na to czas przed treningiem czy po treningu. E, no przed meczami, tak jak w, wczoraj w wywiadzie mówiłem, już raczej wolę się koncentrować i, i, i troszeczkę wyłączyć z tego, a, ale cieszę się, że mamy fajną, fajną atmosferę. Myślę, że nie tylko ja odgrywam rolę w, w tym, bo, bo jest dużo chłopaków, y, którzy mają fajne żarty i, i gdzieś cały czas rozmawiamy, żartujemy. Y, trener Probierz myślę, że też miał y, dużą rolę w tym i, i znam trenera Probierza, więc wiem czasem, na co mogę <laughs> sobie pozwolić, kiedy mogę zażartować, także no cieszę się, że, że jestem, że, że mogę żartować i, i tyle.